W astrologii wedyjskiej, szczególnie w tradycji Jaimini, tranzyty Rahu i Ketu analizujemy nie tylko względem ascendentu, ale przede wszystkim względem Aruda Lagny. Co też w tym nagraniu w ogóle Wam pokażę, jak samemu sprawdzić, zweryfikować, w którym domu macie tą Aruda Lagnę. To będzie bardzo istotne. Także trochę własnej pracy będzie tutaj do wykonania dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak to zrobić. No i dlaczego w ogóle jest to dużo lepsze podejście, dające dokładniejsze wyniki, czyli Rahu i Ketu w kontekście Arudy, a nie ascendentu. Aruda Lagna to punkt horoskopu, który pokazuje nasz społeczny wizerunek, nasz status i to, jak jesteśmy postrzegani przez innych, a także to, co świat nam oddaje w odpowiedzi na naszą obecność. Mówiąc też w inny sposób, Aruda Lagna to taka fizyczna manifestacja, to jest bardzo ważne, manifestacja domu pierwszego, czyli bazy horoskopu. Tej bazy, która przecież mówi o naszym miejscu w tym świecie. Dlatego jeśli chcemy poznać ten realny, podkreślam, wpływ tranzytów na nasze życie, to w kontekście chociażby Rahu i Ketu lepiej to robić względem Aruda Lagny, ponieważ daje to właśnie bardziej namacalny obraz sytuacji.